Damian Śmigielski, jednoślad kropka p l. Na stoisku Rometa zobaczyłem to oto cudo. Romet Classic czterysta. Jest to motocykl, który z oferty Rometa najbardziej mi się podoba. No trochę przez to, że ma czterysta centymetrów sześciennych, a dla faceta, który ma ponad metr osiemdziesiąt wzrostu i waży ponad osiemdziesiąt kilogramów, to jest już to przyzwoita pojemność. E, motocykl, który ma piękną linię, nie ma tutaj żadnej ściemy, błotniki są naprawdę wykonane z blachy. Z przodu mamy do dyspozycji tarczę hamulcową i zacisk wzorowany na zaciskach marki Nissin. Piękne szprychowane koła, piękny dwubarwny zbiornik paliwa, śliczna kanapa. Jest to motocykl, który jest bardzo solidnie wykonany, bardzo cieszy oko. No i do tego występuje jeszcze z wózkiem bocznym. Mam nadzieję, że niedługo ten wózek boczny będzie dostępny w sprzedaży i będzie można sobie takim zestawem szykownie, stylowo podróżować na bliższe i dalsze dystanse, bo silnik o pojemności czterystu centymetrów sześciennych pozwala myśleć o tym, żeby wybrać się motocyklem gdzieś dalej.